Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila. Dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut. Już teraz sprawdź streszczenie odcinka dwieście trzydzieści pięć, który zostanie wyemitowany w dniu dwunastego sierpnia w T V P jeden. Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzinie czternastej na T V P jeden. Najnowsze odcinki dwieście trzydzieści cztery, dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści sześć, dwieście trzydzieści siedem, dwieście trzydzieści osiem można oglądać w dniach od jedenastego do piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie T V P V O D, Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście trzydzieści pięć poniedziałek dwunastego sierpnia. Zeynep rozdziera swoje marzenia na oczach Halila, rzucając mu w twarz, że go żałuje. Halil ostrzega ją złowieszczo. Zemsta dopiero się zaczyna. Tymczasem Songul wpada w furię po nieudanej intrydze z Derią i poprzysięga zemstę. W restauracji Halil zazdrośnie zaznacza terytorium, każąc kelnerowi przynieść frytki i ser dla żony. Babcia Zeynep przekazuje jej cenny akt własności ziemi, symbol wsparcia i nowej nadziei. Halil kradnie jej kawę, a potem symuluje kontuzję, by Zeynep masowała mu nogi przed babcią. Ona zaciska zęby, on gra świętego męża. Ale Zeynep już wie, ten teatr się kończy. Zbuduje swoje imperium, bez niego.